Mocno poprawić naszą siłę.
Yo, siemanko, z tej strony Xavier. W dzisiejszym odcinku gramy w Arm Wrestling Simulator.
Nawet będziemy ją wyzerować tak naprawdę, podliczmy sobie nasz artwork i zaraz co będę chciał zrobić.
I dzisiaj się stała taka dziwna akcja z tego, z tego koła, bo się stało.
Aktualnie mamy osiemset osiemdziesiąt dwa tryliony winów, czyli naprawdę dużo. No i za to mógłbym sobie dużo tych drugich jajek tutaj potwierdzić, ale zrobiłbym za to wszystko rebirthy, bo za to naprawdę dużo rebirthów.
Zobaczcie co. Uwaga, patrzcie. Baby i C Dominus. O ten.
Prawdopodobnie nie wymaksujemy, ale tak około dziewięćset tysiąca będziemy mieć tych tutaj rebirthów, znaczy dziewięćset procent i to by dało nam naprawdę dużo, bo teraz farmimy na resetach tutaj ze ściskaczami czternaście przecinek jeden biliona.
Widzicie, widzowie? Co ja trafiłem? Trafiłem te, tego peta.
No i te rebirthy ogólnie dużo będą dały, a więc na początku sobie zobaczmy, czy ja z taką ilością winów nie wbiję się do topki, bo winów, ale no tutaj mogę sobie wrogo sprawdzić, mamy osiemset osiemdziesiąt dwa tryliony, a więc pójdźmy właśnie sobie tutaj, zobaczmy, jak to wygląda.
Jest nieprawdopodobne. Zobaczcie. Poczekajcie chwilę. Patrzcie. I C Dominus. Baby I C Dominus to jest ten pet. Za zero przecinek jeden procent szans.
Tutaj grupa jeden Q I, jest tak całkiem dużo, ale żeby być w tej topce trzeba mieć dwa koła, czyli no dwa razy tyle musiałbym tylko mieć tak naprawdę, żeby być w tej topce.
Zdejmujemy sobie wszystkie moje pety.
No to nie jakoś super dużo. Dałoby się zrobić, ale wolę od razu rebirthy sobie zrobić.
Pyk, pyk.
Tutaj w topce siły no trzeba mieć bardzo dużo.
I zakłada, wyłączamy tego i zostawiamy tego.
Ja nawet y, łącznie mam jeden Q A, czyli musiałbym mieć dwanaście razy tyle, żeby być w tej topce.
Patrzcie, widzowie, jak on
Dobra, to w takim razie idziemy tutaj na ten świat. Mam nadzieję, że mi nie cofnie bo zdenerwuję się, jak mi cokolwiek cofnie.
wygląda.
I robimy rebirthy.
Patrzcie, tak wygląda ten pet.
Stracę całą siłę, którą wbijałem z trzy albo cztery dni, ale powinniśmy to w miarę szybko odrobić.
A naprawdę jest super fajny.
Mamy dobre pety, w miarę sensownie, że powinniśmy to w miarę szybko odrobić, a więc robimy te rebirthy i miejmy nadzieję, że uda mi się w miarę szybko odrobić tę siłę.
On daje dwa i pół tysiąca mnożnika. I w ogóle nie widzę, ile ich jest na świecie.
Niestety straciłem całą moją siłę, którą wbijałem naprawdę długo, ale no widzicie, tutaj na razie jeszcze praktycznie w ogóle te winy nie schodzą i no całkiem nieźle to idzie, mocno fragmy to.
I widzowie, nabiłem sobie dosłownie dwadzieścia minut awku dwa tryliony.
Może do tysiąca dobijemy.
Patrzcie, już mamy, na przykład nabiłem sobie.
No, może się udać, może, aj, zabraknie.
I może trochę jajek dzisiaj otworzymy, na szczęście mam zero.
dziewięćset czterdzieści pięć procent, co i tak nam daje dużo.
Ale nabijemy trochę.
Zobaczmy, ile teraz będziemy farmić.
I teraz wbijamy król syren, syren, bo chcę go pokonać w końcu.
No teraz dwadzieścia trylionów dostajemy, czyli więcej, o sześć bilionów więcej do S T M, a więc opłacało się. Dobra, zostawmy to tak powiedzmy na piętnaście minut, zobaczymy, ile w piętnaście minut uda nam się nabić siły.
Później chcę tego rekina. I w końcu tego krakena, bo on jest mega trudny.
Na początku jeden przecinek jeden tryliona dosłownie po chwili. Dobra, i takie dziesięć sekund tutaj trochę więcej, mamy czterdzieści pięć trylionów siły.
Nabijmy sobie, widzowie, parę jajek. Trzy.
Oby nam się udało wrócić do tego punktu, w którym byłem wcześniej, no bo moim celem jest ten hazmat, bo na tego hazmata w ogóle zwiększyli podobno moc.
Nabijmy sobie, otwórzmy. I to jest taki króciutki odcinek, bo...
Wcześniej chyba było dwa siedem, teraz jest trzy siedem, a więc to musimy dużo uzbierać na tego hazmata.
Bo to był tylko, że trafiliśmy tego normalnego i C Dominusa.
A więc dobra, ja teraz to się farmię całą noc, oby udało nam się wrócić chociaż do tego poziomu, na którym byliśmy wcześniej.
O, mamy.
I w sumie tak naprawdę jeszcze zanim zostawiłem na noc to farmienie, to mi zostało jeszcze sporo tych winów, dwieście pięćdziesiąt cztery biliony mi zostało, czy tryliony?
Otwieramy trzy jajka. I to w tym odcinku jest na tyle. Pa, pa!
dwieście pięćdziesiąt cztery tryliony, a więc